11 czerwca na limanowskim rynku odbył się Taxi Day, czyli impreza promująca i pokazująca od kuchni trzeci wyścig górski Przełęcz pod Ostrą. Gościem specjalnym był Marcin Bełtowski, który pojawił się wraz ze swoim teamem.
Przede wszystkim mamy dzisiaj dla naszych gości masę niespodzianek. Pierwsza z nich to Marcin Bełtowski. To jest osoba, która rok temu podczas wyścigu górskiego ustanowiła rekord tej trasy, czyli to były 2 minuty i 20 parę sekund. Średnia prędkość wtedy ponad 150 km na godzinę. Przy mecie miał ponad 230, więc to mówi samo za siebie. Druga sprawa dzisiaj atrakcje, niespodzianki od Starostwa Powiatowego w Limanowej. Także planowo Franciszek Smuda. Mówię planowo, ponieważ mamy tutaj pewne trudności komunikacyjne z dotarciem pana trenera, ale miejmy nadzieję, że dojedzie. Oczywiście przede wszystkim, co najważniejsze, kibice po raz pierwszy mogą przejechać się autem rajdowym. Czyli dosłownie wsiadają, są pilotami, prawdziwy kierowca rajdowy ich wozi. A tego do tej pory nie było, żeby nawet dzieciak razem z rodzicem wsiadł sobie do rajdówki i nagle pojechał 150 na godzinę, prawda? A co jeszcze? Przede wszystkim masa nagród, takich typowo rajdowych gadżetów. Koszulki, prawda? Ładna. Stringów nie mamy akurat. Więc można wygrywać te rzeczy od Marcina Bełtowskiego i dzięki Marcinowi mamy okazję poznać wyścigi od kuchni, czyli zobaczyć, jak pracują mechanicy, jak to się robi, że jest 600 koni pod maską, jak to się robi, że samochód jedzie te 400-300 km na godzinę. Którą będziecie jeździć, a na razie przejedzie się tą maszyną, uwaga, góra 4 osoby. Jak się wydaje, taki zwykły samochód, ponieważ po pierwsze to auto ma dwa fotele. Ile? 2, 3. Pokaż na palcach. Ze 4, nie? A no, 4 cm. Masz koszulkę. Dobrze odpowiedziałeś, chłopaku.
Podczas imprezy wolontariusze zbierali pieniądze dla 12-letniej Wiktorii, która cierpi na bardzo rzadką chorobę charakteryzującą się wrodzonym brakiem odporności, przez co cały czas musi przebywać w szpitalu. Łącznie udało się zebrać prawie 1200 zł.
Na co zbierane są dzisiaj pieniądze?
To jest podopieczna naszego stowarzyszenia Limanowska Akcja Charytatywna, nazywa się Wiktoria Biedroń. No i tak jak tutaj cały czas pan Waldek zapowiada, dziewczynka, która nie ma odporności, która ma 12 lat i 1,10 m wzrostu, więc musi również zażywać hormon wzrostu, jest leczona chemicznie, tak jak no niestety jak dzieci, które są chore na nowotwory, ale to jest nic z tego, nie tego rodzaju choroba. Jest to przeurocza dziewczynka, przewdzięczna, no, bardzo chcemy jej pomóc, dlatego że w naszym stowarzyszeniu ona w tej chwili ma najuboższe konto, więc właśnie wybraliśmy dlatego ją, żeby miała już pieniążki, żeby mogła też nie tylko leczyć się za nie, ale spełnić swoje jakieś marzenia, których na pewno nie ma wiele, ale niech zdrowieje dzięki nam wszystkim, bo ludzie jednak wpłacają pieniążki i cieszę się bardzo.
I za tą prezentację. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bardzo mi jest miło, że mogę być tutaj dzisiaj z wami i świetna impreza. Mam nadzieję, że ją powtórzymy.
Oj, powtórzymy na koniec sezonu. Mogę zdradzić już teraz. Pan prezes jeszcze nic nie wie. Ale spokojnie, mamy tu niespodzianki dla...
Przypominamy, trzeci wyścig górski Przełęcz pod Ostrą startuje już 17 czerwca. Nie może Was zabraknąć.